Dzień zmarnowany.
Ej, koleżko, hono tu.
Ty, piękny, co trzeba zrobić, żeby taką bladą mordę mieć?
Co tam, mordo?
Ty, spierdalaj, leszczu. Chcesz grzybicę?
Nie pocisz się z tym żelastwem na plecach?
Znalazłeś się tu przypadkiem, czy czegoś szukasz, wędrowcze?
A kto pyta?
Rudolf de Jongher. Z tych de Jongherów. Moi przodkowie kładli podwaliny pod Novigrad. Jestem właścicielem największego banku w tym mieście.
Nie prosiłem o rekomendację.
Mój ojciec mawiał, wszyscy powinni znać twoje zasługi, synu. Nie ukrywaj ich przed światem.
Szukam Corinne Tilly.
Dobrze trafiłeś, bo Corinne jest w moim domu. Od kilku dni śni jego historię.
Jesteś bankierem, a nie historykiem. Po co chcesz znać historię domu?
Widzisz, kupiłem tę nieruchomość niedawno. Kosztowała majątek, a potem okazało się, że w tym domu straszy. Boję się, że jest nawiedzony.
Jakie są objawy?
Rozmaite. W nocy słychać jakieś chichoty. Na strychu jakby ktoś przesuwał meble, a w zeszłym tygodniu, nie uwierzysz, w salonie znalazłem ludzkie odchody.
Nie interesuje cię, co tam się dzieje? Dlaczego sam tego nie sprawdzisz?
Jestem bankierem, a nie żołnierzem. Boję się przeklętych domów. Poza tym Corinne prosiła, żeby jej nie przeszkadzać.
Chciałbym tam wejść i rozejrzeć się.
Zwykle nie wpuszczam obcych do mojego domu, ale po dwóch mieczach miarkuję, żeś wiedźminem, więc chyba znasz się na rzeczy. Wchodź. Ach, no, prawda jest taka, że już jesteśmy zależni od czarnych. Ekonomicznie.
Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę. Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw. Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Obudź się, to tylko sen. Obudź się.
Lalka. Poddasze.
W takim razie rzućmy okiem na ten strych.
Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw.
Regał zostawia przejście do pokoju obok. Na pierwszym piętrze była jakaś kołyska. Ciekawe, co się stanie, jak włożę tam lalkę.
Odłóż to, błagam. To krew. Nie rozlewaj jej, proszę.
Kolejne arcydzieło. Piec i czarne palenisko. Uwielbiam takie zagadki. W takim razie trzeba by znaleźć piec.
Przestań. Odejdź stąd. Nie rób tego. Zostaw.
Hu, hu. Przestraszyłeś się? Przestraszyłeś się, co? Widzę, że się przestraszyłeś. Taki dzielny, a się przestraszył małej Sary, ale fajnie.
Nie rób tego więcej, mała Saro, bo ktoś się przerazi i zrobi ci krzywdę.
Dlaczego ma mi ktoś robić krzywdę? Co to, pobawić się już nie wolno?
W co ty się bawisz?
<laughs> Tamta pani poszła spać, a ja jej zesłałam straszne sny i nie pozwalam się obudzić. Umiem tak zrobić. <laughs> Śmieszne, co?
Bardzo śmieszne. Tyle, że ja muszę porozmawiać ze Śniączką i chciałbym, żebyś pozwoliła jej się obudzić.
Mała Sara nie chce jej budzić. Mała Sara chce się bawić.
Słuchaj, to co robisz wcale nie jest zabawne.
Bo ty się nie znasz na żartach. Ludzie w ogóle są głupi.
Przez ciebie Śniączka ma koszmary, z których nie może się wybudzić. Dlaczego ją dręczysz?
Wcale jej nie dręczę. Straszne sny są fajne. Ja najbardziej uwielbiam, jak we śnie goni mnie wielka kura z takimi czerwonymi.
Dlaczego się zagnieździłaś w nawiedzonym domu?
Powiem ci tajemnicę. Ten dom wcale nie jest nawiedzony. Ja tylko udaję, żeby wszyscy tak myśleli. No bo stał sobie pusty, to w nim zamieszkałam. A potem przyszedł ten ważniak z banku i go kupił. Nie lubię mieszkać z bankierami, no to postanowiłam trochę go nastraszyć. Tak malutko.
Ale bankier boi się bardzo. Zapłacił za ten dom dużo pieniędzy i tak łatwo go nie zostawi. Dlatego musisz sobie poszukać innego miejsca.
Ale ja nie chcę!
Nie chcę, nie chcę!
Novigrad to nie jest miejsce dla bożątek, ale jeśli chcesz tu mieszkać, twoja sprawa. Dogadamy się.
Dogadamy? A jak niby?
Dasz spokój śniączce, a ja powiem właścicielowi, że dom jest nawiedzony i nie sposób zdjąć z niego klątwy.
O ja, powiesz mu tak? A jak ci nie uwierzy?
Jestem wiedźminem, uwierzy mi.
Tak, tak, tak! Zrób tak, a ja obiecuję, że nie będę dręczyła twojej koleżanki. Ani Dudu. Jesteś bardzo ładny, wiesz?
Nieczęsto to słyszę. Dzięki.
A teraz idź obudzić śpiocha. Nie będę jej przeszkadzała. Obudzi się. Ale te twoje żółte oczy to trochę straszne są. Zobacz, moje są ładne. Cześć!
Kim jesteś?
Przysłała mnie do ciebie Triss Merigold.
Matko, dręczyły mnie jakieś potworne koszmary. Miałam poznać historię tego domu, podczas gdy śniły mi się meble, które chciały mnie pożreć. Brzmi idiotycznie, ale we śnie było to całkiem realne i wcale nie zabawne.
To dzieło Bożątka. To ono sprawiło, że ludzie uznali dom za nawiedzony, a potem zainfekowało cię swoimi głupimi żartami we śnie.
Szczęście, że udało ci się mnie obudzić.
Znam wiedźmińskie sposoby na takie stworki.
Bardzo ci dziękuję. Te sny były okropne. Mogę się jakoś odwdzięczyć?
Szczerze mówiąc tak. Szukam pewnej dziewczyny, którą widziano w Novigradzie.
Spróbuję ci pomóc. Tylko najpierw muszę zmazać opary tych obłąkanych snów. Znajdziesz mnie w karczmie Złoty Jesiotr. Tam wynajmuję pokój.
A więc jesteśmy umówieni.
Widziałem, że Corinne Tilly wyszła, ale nie chciała nic mówić. Czy to znaczy, że sprawa załatwiona, czy wręcz przeciwnie?
W domu zalęgło się bożątko o imieniu Sara. Jest wyjątkowo złośliwa. Zostawiłem ją w spokoju, ale powinieneś o niej wiedzieć.
Dziękuję za szczerość. A nie pozbyłbyś się tego stworzenia?
Sam sobie możesz poradzić. Wystarczy, że napalisz w piecu łopianem. Bożątka nie cierpią łopianowego dymu. Z pewnością ucieknie.
Nie będę wdawał się w wojny z potworami. Srał pies Bożątko i ten dom. Sprzedam go jakiemuś frajerowi. Drugi miecz masz na wypadek, gdyby pierwszy się złamał? Rozsądnie.
Ty, to jak było z tym Foltestem?
A, chyba się zakochałem.
Double szajs.
O! Tylko u mnie materiały z dalekiego południa!
Z jak bardzo dalekiego południa masz te materiały?
Na cyce południcy większe z ciebie łachmaniarz niż ze mnie.
No, dalej, nie wstydź się. U mnie znajdziesz wszystko, czego ci trzeba.
Płynąć na Skellige? W twoim wieku? I to teraz, w czas wojny? Zwariowałeś! Każdy ci to powie. Zobaczymy. Wywiesiłem ogłoszenie. Może jednak znajdzie się kto odważny. A ty wracaj na bujany fotel.
Wszystko w porządku? Blady jesteś jak śmierć.
Jak nie urok, to sraczka. Wiedźmin? O, przychodzisz może w sprawie ogłoszenia?
Nie do końca. A o co chodzi? Dobrze słyszałem, że szukasz towarzysza na jakąś wyprawę?
Nie jakąś, tylko za morze. Widzisz, jak mnie w 1242 zaciągali do piechoty, obiecałem mojej kochanej Letcie, że wrócę z frontu żywy, a do tego przywiozę jej perłę ze Skellige. I to nie pierwszą lepszą, tylko czarną, najcenniejszą i najrzadszą.
O, masz fantazję.
No tak, tyle, że skończyło się na słowach. Z wojenki wróciłem tamtej i następnych, ale przysięgi nie spełniłem. Nadeszła pora to zmienić, bo jak nie teraz, to kiedy? Tylko zdążyłem się w międzyczasie zestarzeć, widzisz zresztą. Sam sobie nie poradzę. Potrzebuję jakiegoś ramienia, na którym mógłbym się wesprzeć. A ramię Wiedźmina byłoby najlepsze. No, to jak będzie?
Pomysł szalony, ale ciężko odmówić mu pewnego uroku. Jeśli masz czym zapłacić, pomogę ci.
O złoto się nie martw, sporo go z różnych wojen zwiozłem. Spotkamy się na miejscu, przy zarwanym moście pod Arinbjorn. Stamtąd jest już tylko parę kroków do łowiska, gdzie ponoć rodzą się te czarne perły. Może być?
Może. Do zobaczenia.
Ognia będzie z tobą.
Wydaje mi się, że widzę kandydata do pojedynku z kafarem.
Jak z tobą skończę? Wyższy szergie!
Ciekawe, czy ktokolwiek w Novigradzie
Tylko ten rum i rum. Gorzały bym się napił.
Nie się tak. Kielich
Nigdy nie smakuje tak, jak
Tutaj przeprowadzam seanse śnienia.
Nigdy nie byłem świadkiem czegoś takiego, a tym bardziej nie brałem udziału w takim seansie.
Pokieruję tobą. Najpierw musimy się dostroić. Ja będę zadawała pytania, a ty będziesz odpowiadał. Ważne, żeby twoje odpowiedzi były szczere, płynące z głębi serca.
Opowiesz mi, na czym polega twój dar?
Trudno to opisać. Najpierw staram się zrozumieć więzi, które łączą daną osobę z obiektem, o którym mam śnić. Zadaję dużo pytań. Staram się nazwać uczucia, emocje. Ważna jest szczerość, ale i tak ludzie nie chcą opowiadać o niektórych sprawach, a innych nawet sobie nie uświadamiają.
A co widzisz we śnie?
To nie jaśnie, lecz klient. Mój dar polega na zsyłaniu właściwych snów.
Czasem na prawdziwe wydarzenia nakładają się pragnienia lub koszmary. Trzeba umiejętnie oddzielać ziarno od plew.
Zaczynajmy.
Na początek opowiedz mi jedno wspomnienie związane z tą dziewczyną.
Czemu to ma służyć?
Współpracuj, proszę. Opowiedz mi najsilniejsze wspomnienie o
Ciri. Dziewczyna ma na imię Ciri. Kiedyś wykonałem pewne zlecenie. Gdy kazano mi wybrać nagrodę, skorzystałem z prawa niespodzianki. Nie sądziłem, że kiedykolwiek spotkam dziecko, które zostało mi obiecane. Po latach przedzierałem się przez Brokilon. W lesie spotkałem dziewczynkę i na początku nie wiedziałem, kim ona jest. Driady chciały ją zatrzymać i zmienić w jedną z nich, ale woda Brokilonu nie zadziałała w jej przypadku. Ciri wróciła ze mną. Odesłałem ją do jej babki, ale już wtedy byłem z nią bardzo związany.
przeznaczenie?
Coś więcej.
Dziękuję. Czy chcesz podzielić się jeszcze jednym wspomnieniem?
Tak.
Nie śpiesz się. Mamy czas.
Po drugiej wojnie z Nilfgaardem Ciri straciła rodziców. Nie wiedziałem, co zrobić z małą dziewczynką, więc zabrałem ją do Kaer Morhen. Trening szermierczy i kondycyjny nie mógł jej zaszkodzić. Vesemir od razu ją polubił. Eskel grał z nią w łapki. Pamiętam, jak stała na zrujnowanym murze i luźna cegła usunęła jej się spod stopy. Złapałem ją w ostatniej chwili. Ale najmocniej pamiętam moment, w którym wyszła z pokoju, ubrana w sukienkę i powiedziała, że jest niedysponowana. Wtedy po raz pierwszy zrozumiałem, że Ciri dorasta, a ja jestem bezradny.
Czy chcesz mi opowiedzieć coś jeszcze?
Tak, myślę, że tak.
W takim razie słucham cię.
To było już po jej treningu w Kaer Morhen i po tym, jak Yennefer nazwała Ciri córeczką. Zostaliśmy rozdzieleni. Wiedziałem, że jest w niebezpieczeństwie. Śniłem o niej. Znalazłem ją w zamku Styga. Próbowała uwolnić Yen, ale sama została schwytana. Chcieli jej zrobić krzywdę. Pamiętam, jak walczyliśmy z Ciri ramię w ramię, na schodach śliskich od krwi. Po raz pierwszy odbiła mieczem wystrzelony bełt. Powiedziałem, żeby nigdy więcej tego nie próbowała.
To bardzo przejmujące wspomnienia. Chcesz kontynuować, czy masz dość?
Chcę mówić dalej.
W takim razie mów, proszę.
To było w Rivii. Właśnie skończyła się druga wojna z Nilfgaardem. Nastroje nadal były niespokojne. W mieście doszło do zamieszek rasowych. Próbowałem coś zrobić, ale nie mogłem powstrzymać wściekłego tłumu. Był tam taki młody chłopak. Przebił mnie widłami. Yennefer też była umierająca. Ciri zabrała nas na łódź. Popłynęliśmy do miejsca, gdzie kwitły jabłonie. I tam nas oboje zostawiła. Wtedy widziałem ją po raz ostatni.
Powiedziałeś, że dziewczyna ma zdolności. Opowiedz mi o nich.
Ona jest dzieckiem starszej krwi.
Potomkinią Falki Krwawej, tej okrutnej rebeliantki, którą spalono na stosie? Przepowiednie mówią, że z przeklętej krwi wichrzycielki narodzi się niszczyciel światów.
To tylko legenda.
Wiesz, kiedy legenda przestaje być legendą? Gdy ktoś zaczyna w nią wierzyć. Dobrze, że nie rozpowiadasz o dziewczynie na prawo i lewo. Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej?
Tak, jest jeszcze coś. Kiedyś zapytałem Yennefer, dlaczego nazywają Ciri panią czasów i miejsc. Ona potrafi wędrować między światami. <laughs> Nie potrafię o tym opowiadać. Niewiele zrozumiałem z tłumaczenia Yen. Wiem tylko, że chodzi o coś więcej niż przenoszenie się do innych miejsc. I że krew Ciri ma niezwykłą moc.
Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej?
Tak, jest jeszcze coś. Pamiętam, że Ciri miała kłopot z opanowaniem swoich zdolności. Gdy Yennefer uczyła ją składać proste zaklęcie, Ciri kompletnie zniszczyła szopę przy świątyni. Bardzo się tym przejęła, a to była zwykła stara szopa. Wiem, że długo uczyła się kontrolować umiejętności, ale chyba dotąd nie panuje nad nimi w pełni.
Rozumiem. Chcesz opowiadać dalej?
Nie. Czy możemy już zacząć?
Oczywiście. Wiedziałam, że ci na niej zależy, ale ton twojego głosu, ukryte emocje.
Kontynuujmy, proszę.
Połóż się wygodnie i spróbuj się zrelaksować. Weźmiesz mnie za rękę i będziesz opowiadał o Ciri. Mów, gdzie według ciebie może być, jakich ma przyjaciół.
Tak. Jeśli Ciri nie mogła mnie znaleźć, na pewno szukała pomocy u przyjaciół.
Kogo masz na myśli?
Może Jaskier. Bardzo się lubili. O, najpierw śniłem o jaskółce, a potem przyszły koszmary.
Czasem pojawiają się dodatkowe sny. Nie tylko o przeszłości, ale i o przyszłości.
Jaskółka symbolizuje Ciri. Skontaktowała się z Jaskrem. Nie wiedziałem, że Jaskier jest w mieście.
Ten poeta. Słyszałam o nim. Odziedziczył szałwię i rozmaryn.
Szałwia i rozmaryn? Gdzie to jest?
Przy wejściu do Novigradu od strony dzielnicy Czerwonych Latarni, tuż za mostem.
Jaskier odziedziczył burdel?
<laughs> Tak słyszałam.
Dziękuję za pomoc.
Powodzenia, Wiedźminie. Mam nadzieję, że znajdziesz swoją Ciri. Tak?